Mocną stroną pitbike'ów od YCF jest ich zawieszenie. Seryjne zestawienie nie zawsze jednak odpowiada każdemu użytkownikowi, dlatego dziś przedstawimy Wam rozwiązanie pozwalające dostosować Wasz sprzęt do indywidualnych wymagań. Oto akcesoryjne sprężyny do amortyzatorów o różnym stopniu twardości, do najpopularniejszych modeli od YCF, czyli modeli Start i Pilot. W przypadku lekkich zawodników jeżdżących głównie off-roadowo, seryjna sprężyna może być zbyt twarda. Jeśli chcesz, by Twój amortyzator lepiej wybierał nierówności, spróbuj zastosować bardziej miękkie sprężyny. Jeżeli masz wrażenie, że przy Twojej wadze amortyzator jest zbyt miękki lub gdy chcesz usztywnić motocykl na nawierzchnię asfaltową, możesz pomyśleć o twardszej sprężynie. Seryjna sprężyna w modelach Start do amortyzatorów 265 i 270 ma wartość 750 lbs. W ofercie naszego sklepu znajdziecie zatem miększe sprężyny o wartości 600 lbs oraz twardsze o wartości 900 lbs. W modelach Pilot do amortyzatorów 310 mm standardowa sprężyna ma wartość 800 lbs. Do wyboru macie zatem jeszcze sprężynę miększą o wartości 600 lbs, a także sprężynę twardszą o wartości 900 lbs. Wpadajcie do naszego sklepu motocyklepitbike.pl.